Skręć w lewo na rozwidleniu.
Tu Radio Kaszëbë. Minęła 12.
Kaszubówkę słuchamy?
Co?
Kaszubówkę słuchamy?
Przecież to włącz, no. Zrozumiemy coś?
Stream zamknął Grzegorz Jędrek, który razem z Łukaszem Bartkiem.
O Jezu, czy to jest kurwa takie ważne, że oni każde wiadomość muszą od tego zaczynać? Ludzie, jest weekend, dajcie żyć. O, mać. Wiedzą, ile ludzi na raka kurwa umiera. W bólach.
O. Nie załapał. O, nie poszło mu.
Ja myślałam, że ciebie.
Nie, tamten. 70 chyba tak.
To nie jechaj się może szybko.
Nie, już tak wytracałem tą prędkość, nie, ale to było 90 i 70.
No, <laughs> no. Niespodzianka, kuźwa, nie?
No jeszcze w takim miejscu, kurde, ale tu się pokazywało, że trzy zgłoszenia.
No.
A tu, o, właśnie było.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Tu Radio Kaszëbë. Minęła 12.
Kaszubówkę słuchamy?
Co?
Kaszubówkę słuchamy?
Przecież to włącz, no. Zrozumiemy coś?
Stream zamknął Grzegorz Jędrek, który razem z Łukaszem Bartkiem.
O Jezu, czy to jest kurwa takie ważne, że oni każde wiadomość muszą od tego zaczynać? Ludzie, jest weekend, dajcie żyć. O, mać. Wiedzą, ile ludzi na raka kurwa umiera. W bólach.
O. Nie załapał. O, nie poszło mu.
Ja myślałam, że ciebie.
Nie, tamten. 70 chyba tak.
To nie jechaj się może szybko.
Nie, już tak wytracałem tą prędkość, nie, ale to było 90 i 70.
No, <laughs> no. Niespodzianka, kuźwa, nie?
No jeszcze w takim miejscu, kurde, ale tu się pokazywało, że trzy zgłoszenia.
No.
A tu, o, właśnie było.